Japonia słynie z wielu rzeczy. To kraina technologicznej perfekcji, punktualnej komunikacji miejskiej, wojowniczych samurajów, kultu pracy oraz kreskówek, których każde dziecko sprzed ery YouTube'a nie potrafiło się doczekać po powrocie ze szkoły na Polonii jeden. Istnieje również jedno słowo, które bezwzględnie kojarzy nam się z tym krajem. To oczywiście kamikadze. Co to w ogóle oznacza? Dlaczego utworzono jednostki pilotów samobójców i czy długo szukano ochotników? Co ma z tym wspólnego trzynastowieczna Mongolia? No i najważniejsze, jak się to ma do współczesnej balangi na parkiecie? O tym wszystkim dowiecie się właśnie teraz na kanale Człowieka Ciekawskiego. Od czego by tu najlepiej zacząć? Hmm. Może od środka. Niech będzie. Przyczyną zastosowania tak radykalnej metody ataku, jaką niewątpliwie było używanie pilotów i ich maszyn jako pocisku, były coraz większe straty zadawane lotnictwu japońskiemu przez Amerykanów. Po pierwszej bitwie na Morzu Filipińskim stoczonej przez floty obu krajów w połowie czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Japończycy ponieśli bardzo duże straty. Nie zatopili żadnego z okrętów amerykańskich, a sami stracili trzy lotniskowce: Shokaku, Taiho i Hiyu. I tak, jak już jesteśmy przy japońskich nazwach. Staram się wymawiać je najlepiej jak potrafię, ale że nie jestem ani znawcą języka japońskiego, ani fascynatem kultury wschodniej, a fonetyczne brzmienie ich mowy często kojarzy mi się z wyrazami powszechnie uznawanymi za obraźliwe, to wybaczcie mi moje potknięcia, które na bank się tu pojawią. A wracając do tematu. Straty w samolotach były ogromne, dużo większe od amerykańskich. Wyniosły ponad czterysta maszyn wobec nieco ponad setki amerykańskich. W sumie nie ma się co dziwić, że tę bitwę nazwano strzelaniem do indyków nad Marianami. To takie wyspy, a nie kilku mężczyzn noszących to samo imię.
Piękny Maryjan, mądry Maryjan.
Po tym wydarzeniu komandor Eiichiro Yo wysłał wiadomość do dowództwa marynarki z genialnym pomysłem, że w sumie wiecie, samolotów coraz mniej, kasa się kończy, a ludzi to my mamy od cholery. Może by tak wysłać ochotników gotowych zrobić sobie placek z marmoladą rozsmarowany na amerykańskich lotniskowcach? Dowództwo, jak każde miłujące swój naród, stwierdziło: jasne! Świetny pomysł, że też nikt wcześniej na to nie wpadł. No ale teraz pozostawała jeszcze kwestia oznajmienia tego przyszłym nieboszczykom.
Pomyślicie pewnie, że jak usłyszeli o pomyśle zwierzchników, to zachowali się tak samo jak każdy, kto, kogo szef pyta o nadgodziny o szesnastej w piątek. Może uznacie mnie za kretyna, ale nie. Wręcz przeciwnie. Było więcej chętnych niż miejsc. Sytuacja podobna jak piętnaście lat temu na kierunku marketing i zarządzanie. Ale już tak na poważnie. W wielu krajach, nawet w Polsce, zgłaszali się ochotnicy do ataków samobójczych. Jednak tylko Japonia formalnie utworzyła takie jednostki. Istotną przyczyną wyboru takiego środka walki było oczywiście zwiększenie prawdopodobieństwa uderzenia w cel. Tor lotu kamikadze był korygowany przez człowieka. Podczas drugiej wojny światowej broń kierowana przez aparaturę elektryczną znajdowała się dopiero w stadium rozwojowym. Była droga i zawodna. I to też tylko w tych najbardziej rozwiniętych państwach. Taki nasz dzisiejszy telefon ma większą moc obliczeniową niż wszystkie komputery w tamtym okresie razem wzięte. No i my możemy oglądać śmieszne koty na YouTubie. Biorąc to wszystko do kupy, można sparafrazować miłościwie panujących japońskich głównodowodzących i powiedzieć, że kierowanie bronią przez człowieka było najprostszym i najtańszym sposobem. Generalnie chodzi o to, że na początku kamikadze było desperacką próbą wzmocnienia sił powietrznych. Pierwszy atak pilotów samobójców miał miejsce dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Okazało się, że przyniósł on naprawdę dobre rezultaty, patrząc oczywiście od strony Japońców. W związku z tym utworzono cztery jednostki kamikadze: Shikishima, Yamato, Asahi i Yamazakura. Wszystkie były organizacyjnie podporządkowane dowództwu Cesarskiej Marynarki Wojennej. Kamikadze walczyli do końca wojny. Największa ich liczba wzięła udział w walkach o Okinawę w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, gdy do akcji wysłano około tysiąc dziewięćset maszyn. Straty zadane Amerykanom przez Narwańców, bo tak nazywano lotnicze formacje samobójcze, w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym i czterdziestym piątym to pięćdziesiąt sześć zniszczonych i dwieście siedemdziesiąt trzy uszkodzonych jednostek nawodnych, kosztem życia trzech tysięcy dziewięciuset trzynastu pilotów lotnictwa japońskiego, ale ci ostatni, jak już wiadomo, byli niską ceną dla cesarza. Ale od czego tak w zasadzie się zaczęło? Jak zwykle od przypadku. Bo już na wcześniejszym etapie wojny dwóch lotników nieświadomie dało swoją postawą przykład pilotom kamikadze. Byli to kapitanowie Tomonaga i Murata. Nie Alvaro Morata, bo ten to z dwóch metrów do bramki nie potrafi trafić, tylko Murata.
Pierwszy zginął w trakcie bitwy o Midway. Po powrocie z porannego nalotu na wyspę okazało się, że lewoskrzydłowy zbiornik jego samolotu jest uszkodzony. Mimo to polecił zatankować drugi i wystartował do ataku na okręty amerykańskie. Czy został zestrzelony? Nie. Czy rozbił swój samolot o okręt nieprzyjaciela w patriotycznym poświęceniu, wykrzykując?
Banzai!
Nie. Po prostu pieprznął do wody i zginął. Murata z kolei w trakcie bitwy pod Santa Cruz po poważnym uszkodzeniu swojego samolotu uderzył w nieprzyjacielski lotniskowiec U S S Hornet. Wspomniany już wcześniej wiceadmirał Onishi wymieniał obu w motto dla kamikadze. Wystartować do lotu w jedną tylko stronę jak Tomonaga i rozbić się o wrogi okręt jak Murata. A jak wyglądało ich przygotowanie do podróży w jedną stronę? Oficerowie japońscy zbierali pilotów mających wyruszyć z samobójczą misją w specjalnej sali. Tam odczytywano im podstawowe założenia kodeksu Bushido i wiersze haiku pozostawione przez lotników, którzy już ponieśli śmierć. Miały one służyć podbudowaniu patriotyzmu i przypomnieniu samurajskich wzorców. Następnie piloci składali przysięgę, przebierali się w specjalne mundury, odbierali samurajskie miecze i w końcu zasiadali do stołu z oficerem prowadzącym. Wznosili toast czarką sake i owijali głowy opaskami hachimaki z tarczą wschodzącego słońca i napisami pewne zwycięstwo albo poświęcenie dla kraju. Po wyjściu na lotnisko żegnali się z przyjaciółmi, dostawali od nich drobne upominki. W końcu wsiadali do samolotów i startowali pośród pieśni patriotycznych śpiewanych przez obsługę lotniczą. Samoloty były u szczytu sprawności lotniczej i nieskazitelnie czyste. Tłumaczono to tym, iż samolot będzie trumną pilota, a wszystkie trumny są czyste. Spadając na cel, kamikadze wykrzykiwali głośno.
Banzai!
No dobra, dobra. A co to w ogóle znaczy kamikadze? Ktoś zapyta, a ja mu odpowiem. Żeby jednak lepiej zrozumieć sytuację, przenieśmy się do trzynastego wieku, gdzie panem na chacie, a w zasadzie to w Azji, był Kubilaj-han. Miał się od kogo uczyć, bo jego dziadkiem był niejaki Czyngis-han. Tego jegomościa pewnie kojarzycie. Pod panowaniem dzikich Mongołów znalazły się południowe Chiny i Korea. Wojska Kubilaj Hana przeszły Indochiny, docierając także do Jawy i Sumatry. A jak wiadomo, kiedy się ma czegoś dużo, to się chce jeszcze więcej. I dotyczy to zarówno ziemi, złota, no i przede wszystkim władzy. Zatem pewnego dnia wódz Mongołów pomyślał sobie, że w sumie ta Japonia to fajna wyspa jest. Auta dobre robią, pociągi szybko jeżdżą, no i ludzie do pracy przychodzą na czas. A tam, wyślę im na Messengera wiadomość, że mają mi oddać Japonię. Bo tak. A jak nie, to zobaczycie!
I teraz takie pytanko do Was. Czy zdarzyło się Wam niecierpliwić, kiedy wysłaliście komuś es em es a i nie dostaliście od niego odpowiedzi przez, ja wiem, powiedzmy kilka godzin? Strzelam, że tak. To wyobraźcie sobie, jak cholernie wściekły musiał być nasz trzynastowieczny kozak, a w zasadzie to Mongoł, skoro pierwsze poselstwo wysłał w tysiąc dwieście sześćdziesiątym szóstym roku, a do walki wyruszył osiem lat później. Czemu to tyle trwało? Nie wdając się w zbędne szczegóły, kolejne poselstwa albo zostawały przechwycone przez Koreańczyków, albo odprawione z kwitkiem, albo deportowane. W końcu dla Kubilaja stało się jasne, że nic nie wskóra i jedyną drogą do osiągnięcia celu będzie atak na wyspę Tsubasy. Zatem w tysiąc dwieście siedemdziesiątym czwartym roku Mongołowie, wspierani między innymi przez Chińczyków i Koreańczyków, zaatakowali Japonię siłą trzydziestu tysięcy żołnierzy. Rozbili kilka małych oddziałów, a sytuacja jeszcze się poprawiła po zaciętej bitwie w zatoce Hakata. Niestety dla Mongołów na wyspę uderzył tajfun. Najeźdźcy w panice postanowili odpłynąć na pełne morze, no i tak jak Polakom na tegorocznym euro nie wyszło. Kilkaset okrętów rozbiło się o skały, a trzynaście tysięcy ludzi nie wróciło do domu. Ci, co mieli więcej szczęścia, ewakuowali się do Korei. O tym, że Kubilaj miał cierpliwość, to już wiecie. Nie zdziwi was więc pewnie fakt, że ten nie poddał się i po niespodziewanym odwrocie znowu wrócił do taktyki z poselstwami. Efekt był taki sam jak wcześniej. Na samurajach nie robiło to żadnego wrażenia, tylko że teraz już nie bawili się w odsyłanie gości, tylko ich zabijali. Wiedzieli, że pewnego dnia Mongołowie ponownie pojawią się u wybrzeży kraju kwitnącej wiśni, zatem postanowili wzmocnić linię brzegową. Cesarz Gouda, taki facet, a nie rodzaj sera, wraz ze swoim dworem szukali pomocy u bogów. W całym kraju odprawiano modły. Latem tysiąc dwieście osiemdziesiątego pierwszego roku siły zbrojne Mongolii, liczące około sto tysięcy ludzi, rozpoczęły lądowanie na kilku wysepkach. Walki były niezwykle zacięte, ale w związku z liczebnością najeźdźców linia wojsk japońskich stała się bardzo rozciągnięta i armii mongolskiej udało się w wielu miejscach przerwać szyki obronne i wedrzeć w głąb terytorium. Naparzanka trwała już pięćdziesiąt cztery dni i gdy Kubilaj zbierał się do odkorkowania schłodzonego szampana, tak, macie rację, w Japonię pierdzielnął tajfun. Miał tak ogromną siłę, że uciekający w panice mongolscy wojownicy, próbując ratować się na statkach, rozbijali się o, przybrzeż- o przybrzeżne skały. Ci, którzy zdołali odpłynąć, zatonęli na pełnym morzu. Klęska mongolska była ogromna, a tajfun, który ocalił kraj, został nazwany boskim wiatrem, czyli Kamikadze. A Kubilaj mógł tylko stwierdzić.
Kurwa, no nie.
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Pojęcie kamikadze zna chyba każdy dorosły. Piloci samobójcy to historia z serii tych niezwykłych, których sporo możemy znaleźć na kartach historii drugiej wojny światowej. Ale nie tylko pikujące samoloty zapalają się w przysłowiowej żarówce nad głową. Oświecenia doznają także smakosze wszelakiej maści alkoholu. Skąd o tym wiem? Bo nawet taka imprezowa pierdoła jak ja słyszała o drinku kamikadze. Według pierwszej z teorii drink kamikadze pojawił się w jednym z barów w Tokio pod koniec drugiej wojny światowej. Początkowo nosił inną nazwę i raczono się nim na cześć legendarnych już wtedy pilotów. Niestety ta wystrzałowa teoria to raczej nie wypał, bo wszystko wskazuje na to, że cztery niebieskie kieliszki pojawiły się nie w towarzystwie bomb, a raczej dyskotekowej muzyki lat siedemdziesiątych. Każdy liczący się klub powinien mieć w swoim menu drink kamikadze. Dla takich koneserów napojów wyskokowych jak ja, którzy alkohol kojarzą raczej z chemią, medycyną albo środkami dezynfekującymi, wytłumaczę, że drink kamikadze serwuje się w czterech kieliszkach i pije się je jeden po drugim. Tutaj klaruje się nam etymologia nazwy. Cztery szybkie strzały i już czujemy pęd wiatru, patriotyczna pieśń na ustach, krew pulsuje jak szalona, my krzyczymy!
Banzai!
No dobra, trochę poleciałem, ale skojarzenie chyba jak najbardziej na miejscu. Potem tylko obrać cel, rozpędzić się i albo ktoś nam obije ryja, albo zatopimy klienta, albo jedno i drugie, czyli kwintesencja kamikadze. A wracając do shotów. Do przygotowania drinka potrzebne są zaledwie trzy składniki. Wódka, likier Blue Curacao oraz sok z cytryny. Każdy w tej samej proporcji. Na anglojęzycznych stronach znalazłem informację, że należy jeszcze dołożyć sto gram lodu. Na polskich stronach uznawane jest to za zbrodnię. Zbrodnią jest także kończyć ten odcinek. Ale wiecie, już kolejka na mnie czeka i tak trochę głupio to olać. Musiałbym się potem na nowo wstrzelić. Zatem ja spadam, a was zachęcam do polajkowania tego filmu, jeśli się wam spodobało oczywiście. Zasubskrybowania kanału Człowieka Ciekawskiego, a jak udostępnicie ten materiał gdzieś na fejsie albo roześlicie go innym WhatsAppem, to w nagrodę będziecie mogli sobie sami pierdyknąć shota kamikadze. Dajcie pyska i do zobaczyska. Hej! No dobra, już idę.